Cześć, dobry wieczór. Witam Cię bardzo serdecznie w ten wspaniały poniedziałkowy wieczór. I za co jesteś osobą wdzięczną? Idziemy, wymieniamy wszystkie swoje wdzięczności. Pomyśl o tym przez chwilę. Co było wspaniałego w ten weekend? Za co jesteś osobą wdzięczną lub za co powinnaś, powinnaś być osobą wdzięczną? Pomyśl o tym przez chwilę. I zapraszam do wysłuchania krótkiego i bardzo ważnego cytatu. Moim zdaniem, mam nadzieję, że dla Ciebie również będzie ważny i pomyślisz nad nim przez nawet dłuższą chwilę. Sensem życia jest jego przeżywanie. Nie ma ono być utowarowane. Zwróć uwagę na to. To jest prawda najbardziej oczywista. Obecny świat kieruje nas w tą stronę, <clears throat> przepraszam, aby nasze życie było utowarowane. Coraz więcej, więcej, więcej. Większy dom, lepszy samochód, więcej pieniędzy na koncie. I zapominamy o tym, co jest podstawą życia, aby przeżywać i cieszyć się nim, każdą jedną wspaniałą chwilą. Zapominamy o tym, żeby być osobami wdzięcznymi za kawę, herbatę, ciasto, kanapki. Tylko więcej, więcej, więcej. Towarować, towarować, zbierać, gromadzić. I zapominamy właśnie o sensie życia. Wspaniałego, cudownego wieczoru, wspaniałego tygodnia i do zobaczenia już jutro. Z Bogiem. Cześć, pa.